Dzień dobry, chciałbym dzisiaj pokazać ekspresowy przepis na zupę serowo-cebulową. Serek topiony rozpakowywujemy, wrzucamy do blendera. Plasterki sera też dodajemy do blendera. Pokrojona cebula, już trochę dodałem. Dodajemy jeszcze więcej, też dodajemy do blendera. Mleko lub śmietana, akurat mam masło, dodajemy do blendera. Miksujemy to wszystko. Wlewamy zawartość blendera do garnka, już wlałem, zrobiła się taka konsystencja. Dodajemy jeszcze więcej wody i włączamy gaz, żeby to się... W chwili obecną tak to wygląda. Dodajemy soli. Można odrobinę dodać trochę jakiejś przyprawy innej, na przykład kucharka, ale tak dosłownie odrobinę. Ja może potem dodam, bo nie chce mi się otwierać teraz. Może dodam, może nie dodam. O, tu mam nawet otwarty. I tak odrobinę, odrobinę dodamy kucharka tutaj. Odrobinę koperku. Mieszamy wszystko i czekamy, aż to się zagotuje. Gotowanie, gotowanie zupy dobiegło końca. Teraz czas będzie na degustację tej.